Moi drodzy, dzisiejsza liturgia słowa prowadzi nas do osiągnięcia doskonałej miłości, do życia według przykazań Jezusa, do tego, aby żyć na wzór Jezusa. Ta doskonałość wyraża się w miłości do bliźniego, a dokładnie do nieprzyjaciół. Warto, kochani, zadać sobie te fundamentalne pytanie. Czy wierzymy w słowa Jezusa, które przed chwilą usłyszeliśmy? W to, że możemy stać się doskonali, jak doskonały jest nasz Ojciec Niebieski. Prawdopodobnie w naszych sercach, w naszych myślach przychodzi coś takiego, że no jak? Ja mam być doskonały do Boga, który stworzył niebo i ziemię, który jest wszechmogący, który przyszedł na świat, uczłowieczył się, abyśmy my mogli się przebóstwiać. I my, osoby grzeszne, upadające, mamy być doskonali jak Jezus. I moi drodzy, to jest słuszna myśl, bo my sami z siebie to nic nie możemy. My sami z siebie możemy tylko grzeszyć. A Jezus nie bez powodu nam o tym mówi, bo wie, że z Jego łaską, z Jego pomocą jesteśmy do tego zdolni. Jesteśmy zdolni, aby być doskonałymi. I pragnie, abyśmy szerzyli Jego miłość tu na ziemi. Abyśmy byli Jego świadkami, Jego sługami, szafarzami Jego miłości. Dla Boga, kochani, nie ma rzeczy niemożliwych. Dlatego otwierając się na Jego działanie, ta Boża doskonałość jest dla nas osiągalna. Tylko trzeba pamiętać, że ta moc, ta doskonałość płynie od Boga, czyli sami z siebie tego osiągnąć nie możemy. W aklamacji przed Ewangelią słyszeliśmy słowa: Kto zachowuje naukę Chrystusa, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. A Jego nauka brzmi tak: Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Miłować nieprzyjaciół? Nieraz jest nam ciężko miłować naszych bliskich, naszych członków rodziny. A tu nieprzyjaciół mamy miłować? No coś, Panie Boże, chyba za wysoka poprzeczka.
Ale słyszeliśmy w drugim czytaniu. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Moi kochani, prawdziwa doskonałość, doskonała miłość to jest miłowanie nieprzyjaciół. Jezus nas zachęca, abyśmy modlili się za tych, którzy w jakiś sposób nas krzywdzą, właśnie za naszych nieprzyjaciół, którzy nam złorzeczą, którzy nas prześladują, z którymi nam jest nie po drodze. Bo modlitwa to jest forma okazywania miłości. To jest niezwykle trudne modlić się za kogoś, kto nas krzywdzi, do kogo darzymy jakoś niechęcią. Ale jednak Jezus nas do tego zachęca, żeby się przełamać, wyjść poza siebie, nie? Jezus nas do tego zaprasza. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Warto, kochani, również te nasze cierpienia, cierpienia w relacjach albo tych, którzy nas krzywdzą, oddawać Jezusowi Chrystusowi modlitwą: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Niech w naszych sercach zrodzi się takie pragnienie dobra dla każdego człowieka. Tak jak Jezus Chrystus, który przecież umarł za wszystkich ludzi. Za każdego, nie za wybranych, tylko za każdego. I do tego Jezus nas zachęca, abyśmy również miłowali każdego człowieka, nawet nieprzyjaciół. Bo słońce, moi drodzy, świeci zarówno nad dobrymi, jak i złymi. Deszcz pada zarówno nad świętymi i nad grzesznikami. Bo każdy z nas zasługuje na miłość. Każdy z nas poszukuje tej miłości. Nieraz to może być jakaś taka miłość pozorna. Prawdziwa miłość płynie od samego Boga. I może to ogólnie wydawać się wszystko nienormalne, bo według tego świata to jest nienormalne. Bo mądrość tego świata jest głupstwem u Boga.
Świat to chodzi o to, że ludzie grzeszni do tego, co jest przeciwieństwem tego, co naucza Pan Bóg. Że jak ktoś nas uderzył, to my też mamy go uderzyć. Chodzi o oko za oko, ząb za ząb, o to mi chodzi. Że my nieraz darzymy jakąś taką, jak to się mówi, no zawiścią, ale nie zawiścią, zemstą. O. Że pragniemy nieraz zemsty, a Jezus mówi nam odwrotnie. Zło dobrem zwyciężaj. Może to jest nieraz heroiczne, że mamy miłować nieprzyjaciół, ale to jest prawdziwa miłość. Kochani, jeśli ktoś uderzy nas w prawy policzek, nadstawmy mu i drugi. To też nie chodzi o to, żebyśmy byli jakimś workiem do bicia i takim ofiarą losu, jak to się mówi. I też, żeby nie pozwalać na jakieś zło, żeby ono się szerzyło. Tylko nieraz przyzwolić na to uderzenie w drugi policzek ze względu na Jezusa Chrystusa, żeby miłością przezwyciężyć zło. Porównam tutaj do plotki, bo gdzieś tak widziałem na Facebooku czy gdzieś, że plotka umiera wtedy, gdy trafia do ucha mądrego człowieka. U tego człowieka ta plotka umiera. Jeżeli jest mądry, jeżeli nie chce dalej rozpowiadać jakichś głupstw, tylko wie, że to może być jednak raniące tego człowieka, bo nie jestem pewny tej prawdy. Pewni możemy być tylko Boga i tego, co On nas naucza. Podobnie, kochani, jest z każdym złem, że mamy tą możliwość, tą możliwość zatrzymać te zło, tę nienawiść. Nie walczyć tą samą bronią, bronią nienawiści, zemsty. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Nikomu złem za zło nie odpłacajcie. Kochani, chcę tutaj przytoczyć świadectwo jednej z sióstr, którą poznałem na Jasnej Górze. Bo ona pracowała na Watykanie za pontyfikatu Jana Pawła II, naszego świętego Polaka. I opowiadała nam mi wiele rzeczy o nim, ale tak utkwiła mi jedną rzecz, która jest niezwykle prawdziwa, że to, co Jan Paweł II mówił i czynił, to już wskazywało na to, że to jest człowiek święty. Ale sama jego osoba, obecność, bycie już promieniało jego świętością. Że ona nawet jak gdzieś go widziała, nie to, że on coś mówi, to ona czuła, że to jest człowiek święty i to sprawiało, że ona się przy nim przemieniała. Także inni ludzie.
Bo niezwykle bliska relacja z Jezusem, którą miał Jan Paweł II, oddziaływała też na innych ludzi. Parę dobrych lat temu, parę dziesiąt już, kiedy moja mama miała 10 lat, w 1981 roku, 13 maja, jak dobrze wiemy, dokonał się zamach na Jana Pawła II. No i po tych wszystkich perturbacjach Jan Paweł II pragnął z nim się pojednać. Wchodzi, że przebaczyć tą nienawiść, no bo chciał się jego w pewien sposób pozbyć się jego życia tu na ziemi. Bo Jan Paweł II pragnął dobra dla każdego człowieka. On kochał wszystkich ludzi, nawet terrorystę, który chciał go zabić. Nie żywił w sercu nienawiści do brata. To jest miłość nieprzyjaciół. Jan Paweł II sam z siebie by tego nie zrobił. To pochodzi od Boga. Możemy czynić rzeczy niemożliwych tylko z Jezusem. To jest dla nas potwierdzenie, że doskonałość, doskonała miłość jest możliwa tu na ziemi. Tylko czy my w to wierzymy? Czy my tego chcemy? Czy chcemy podążać za Jezusem? Tak samo miłować jak On. Pamiętajmy, kochani, że to leży w naszych rękach, bo Jezus do tego nas zaprasza i mówi, że jeżeli wierzycie, to tak będzie. Nie zniechęcajmy się naszymi jakimiś słabościami albo założeniem, że ja na pewno tak nie dam rady. Zaufaj Jezusowi, który może wszystko. I spróbuj oprzeć swoje życie, całe swoje życie na Nim. I tylko przyglądać się, jak nasze życie się przemienia. Tylko nie chodzi o część, całe swoje życie, każdy swój moment. Poszukujmy Jezusa w codzienności, aby przez naśladowanie Go, nieraz heroiczne naśladowanie, stawać się Jego uczniem, Jego synem, Jego córką, krocząc drogą świętości i rozszerzać Jego miłość wśród wszystkich ludzi. Amen.